Siemanko miłośnicy detailingu, czwartkowy odcinek, niech to będzie taki krótszy dzisiaj odcinek, ale jakże potrzebny, dlatego że dzisiaj pokażemy Wam, jak odświeżyć elementy chromowane w Waszym samochodzie.
Wielu z Was sądzi, że to jest chrom, ale tak naprawdę nie ma co się oszukiwać. Jest to powlekane aluminium, które też ulega jakimś oksydacjom, czy też pozostają ślady po zbyt agresywnej chemii, na przykład na myjniach bezdotykowych. Dlatego dzisiaj pokażemy Wam, jak usunąć powstające właśnie na tych chromowanych aluminiowych rzeczach po prostu plamki.
Takie usunięcie takiej właśnie oksydacji tych ramek nie zawsze jest w 100% takie, że to zadziała, ale dzisiaj pokażemy Wam taką rzecz, że od tego musicie zacząć, jeżeli chcecie przywrócić dawny blask i próbować, czy tak się da.
Znaczy zadziałać na pewno zadziała, tylko czy na pewno będzie pożądany efekt przy pierwszym podejściu, przy drugim czy przy trzecim, to jest też ciężko gdzieś tam stwierdzić, no bo jeżeli auto było myte na przykład na myjniach dla samochodów ciężarowych, gdzie ta chemia jest naprawdę wysoko zasadowa <clears throat> i mocno żrąca, no to może być później problem z usunięciem właśnie tych śladów i zostaje nam już wtedy tylko wymiana. No ale w tym przypadku te ślady nie są zbyt mocne, ale jednak są trudne do usunięcia, jeżeli chodzi o używanie innych produktów, albo na przykład tarcie, czy mycie, czy używanie APC i innych środków. Także pokażę Wam, jak to przepolerować przy użyciu mikrofibry i takiej pasty.
Więc co, <clears throat> ja idę za kamerę, Mateusz, pokazuj widzom, jak to się robi.
Pierwsze, od czego musimy zacząć pracę, to od zabezpieczenia sąsiadujących właśnie z tym aluminium elementów, czyli w tym przypadku chodzi tutaj o lakier, o drzwi i też o gumę. Pokażę Wam na tej listwie, ponieważ jest ona dosyć mocno w tych miejscach zoksydowana i uszkodzona. Poza tym dobrze jest to też tutaj kadrować. Także najpierw zabezpieczymy, a później przejdziemy do czyszczenia, ścierania i polerowania w jednym. Element mam już zabezpieczony, możemy przejść do polerowania. Oczywiście po wcześniejszym wyczyszczeniu danego elementu, na którym będziemy pracować. Ja już sobie go wyczyściłem. Użyję do polerowania zwykłej mikrofibry. Nie pamiętam już, jakie to jest GSM, chyba coś koło 320, 350, 15% czy tam 20% poliamidu i do tego jeszcze będzie używana pasta Autosol Aluminium Polish. Wydaje mi się, że da radę przy tak niedużej oksydacji, ale jest jednak widoczna, nie ma takiego stuprocentowego ładnego połysku na tym amelinium, dlatego
Krzychu, to ja melinum.
nakładamy niewielką ilość, o, się zawinęło, niewielką ilość pasty możemy sobie rozłożyć, no i po prostu zaczynamy.
Zobaczcie, jak wygląda mikrofibra. Oczywiście pasta też jest ciemnego koloru, ale też dookoła są drobinki aluminium, które przy okazji starłem, wyczyściłem. I już widzę, że efekt jest dosyć fajny. Szczególnie widać na tym, tak tutaj. Oczywiście można jeszcze to poprawić. Ja nie mówię, że to już jest na gotowo. Możemy nad tym pracować nawet ze 2 godziny. Jeżeli chcemy, jeżeli wymagamy naprawdę wiele, jeżeli zależy nam na takim szybkim odświeżeniu, trochę sobie nałożę. To jak najbardziej wystarczy tylko tyle. Ja już nie mówię o tych rysach, bo te rysy są od jakiegoś grubego noża. Także tego nie uda nam się wypolerować. Chodzi nam tutaj o wyczyszczenie.
Przywrócenie blasku po prostu dla tych chromów.
Tak, o wyczyszczenie tej oksydacji, przywrócenie blasku właśnie chromowanym elementom.
Niby taki krótki odcinek i niby co to za mecyja, ale mogę się założyć, że jakieś 80% z Was nie wiedziało, że w ogóle istnieje taki produkt i jesteście w stanie w tak szybki sposób przywrócić blask dla tych elementów chromowanych.
Jeżeli chodzi o przypadek Mercedesa, którego dzisiaj robiliśmy, no to faktycznie tamte listwy nie są zbyt mocno zdegradowane, ale są już na nich ślady, których nie da się usunąć niczym innym, tylko przy pomocy właśnie tarcia mechanicznego czy też polerowania. Są też przypadki, gdzie te listwy są dużo bardziej zdegradowane i w taki sposób, na przykład przy pomocy mikrofibry i tej pasty, no niestety nie uda nam się z tego zetrzeć. Wtedy musimy już wchodzić z maszyną polerską i to najlepiej na jakimś małym talerzu 30 czy 50 mm, czy jeszcze jakieś mniejsze.
Na rotacji oczywiście.
Na rotacji, tak, jak najbardziej na rotacji.
I jeszcze tutaj praktyka z papierem ściernym na przykład 5000.
No tak, można by było oczywiście jeszcze zacząć, nawet nie od 5000, tylko można by było zacząć gdzieś od, nie wiem, 1500, skończyć na 5000 i dopiero zacząć polerować, to wtedy by przy okazji udało nam się zetrzeć jakieś tam rysy, które są właśnie na tych powlekanych aluminium.
Ale jest to też ciężki, ciężki temat, żeby faktycznie to doprowadzić z papierami ściernymi z powrotem do lustra, takiego lustra lustra.
No jest. Długo, bo jest bardzo czasochłonny ten proces, bo jednak musimy się do tego przyłożyć, musimy pozabezpieczać kupę rzeczy. W tym przypadku no, najlepiej tego jest nie ściągać, no bo jak ściągniemy, to później możemy mieć problem z montażem takich listw. Przy demontażu mogą nam się pokrzywić, bo jak się nam pokrzywią, to już to nigdy nie wrócimy do takiego oryginalnego do takiej oryginalnej formy.
Nie naprostujesz.
Zawsze gdzieś to będzie delikatnie zgięte, przegięte gdzieś, jak już później, jak już zamontujemy, to gdzieś tam zawsze może jeszcze to odstawać.
Także zanim się porwiecie tutaj z motyką na księżyc i zaczniecie pracować papierami, spróbujcie najpierw właśnie samą pastą tego typu, jak pokazywaliśmy, a tymczasem, jeżeli odcinek Wam się podobał, kciuk w górę, subskrypcja kanału i social media, Facebook, Instagram, Detailing Bulls, jak i zarówno miłośników detailingu.
I co? Widzimy się w sobotę. Cześć!
Cześć!